Siemano, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dziesiątego września, ostatni dzień siewów rzepaku, godzina szesnasta dwadzieścia albo piętnaście, coś takiego późno. Yy, ale już wam wyjaśniam, dlaczego tak późno wyjechałem dzisiaj, bo ogólnie dzisiaj do zasiania dziesięć hektarów, no hektar zasiałem, no to dziewiątka jakoś mi została, tak myślę, no coś takiego. Yy, ale do rzeczy. Yy, mieliśmy, no je, znaczy mieliśmy, no jest awaria w Fergusonie. Yy, pojechał już na serwis, laweta po niego przyjechała, zabrali go. Yy, co było? Rano yy, przed ósmą, tam po siódmej wydmuchałem sobie New Hollanda. Chciałem podjechać Fergusonem, wsiadłem do niego, odpaliłem go. Chciałem podjechać bliżej wiaty, bliżej hali, żeby pod sprężarkę, żeby wydmuchać chłodnicę, filtry, wiadomo, obdmuchać szyby, wyczyścić coś tam w kabinie, ogarnąć, tatowi przygotować, przesmarować. Yy, bo tak jak wiadomo, z rana, no codziennie może ciągnika nie smarujemy, no bo to codziennie nie, ale tak co te trzy dni, co te dwa, trzy dni, zależy jak, jak, jak pracuję, ile godzin, co te trzy dni staramy się całego, no akurat tutaj podnośnika nie smaruję, bo tak to podnośnik prawie codziennie smaruję, no ale podnośnika tu nie używam, ale do rzeczy, bo tak schodzę z tematu, no wiadomo, codzienne przygotowanie, tak? I odpaliłem go i był taki metaliczny dźwięk o rurkę, o rurkę, jakby coś stukało w okolicach silnika. No to co, otworzyłem maskę i zobaczyłem, że rurka o rurkę tam od idzie między alter, od alternatora, tam jedna idzie, jak rozrusznik też yy, stuka. Zacząłem się przyglądać, okazało się, że trzy śruby czy dwie są poluzowane od podstawy. Tam jest jeszcze misa, pokrywa tego rozrządu, że dwie są poluzowane, a później w dalszym, przy dalszych oględzinach okazało się, że jedna jest zerwana. No to zadzwoniliśmy po serwis, ja pomyślałem, że to skręcę, że będzie gitara. No okazało się, że zerwana, no to okej, po serwis. Przyjechali, popatrzyli, yy, okazało się, że właśnie yy, obudowa rozrządu jest pęknięta. No więc w takiej sytuacji to już ciągnik musi jechać na serwis. Przyjechała laweta, yy, praktycznie czterdzieści minut, niecałe pół godziny po tym, bo akurat była w okolicy. Przywozili coś i mieli też zabrać jakiś ciągnik na serwis, czy tam jakiegoś fenta, ale to mniejsza z tym. Yy, no i zabrali Fergusona, no i Fergusona nie ma, pojechał na serwis. Ale już wam mówię jak jest, nie oszukuję. Pojechał na serwis. No teraz taka pierdoła, nie pierdoła. Obudowę muszą wymienić, no ale muszą trochę rozkręcić tam go, więc musieli go zabrać na serwis. Wcześniej był ten czujnik, co wam mówiłem, to na początku, co go został jakoś prawdopodobnie uszkodzony przy zakładaniu pneumatyki jednoobwodowej. Ale to była pierdoła, to wymienili, bo to widać było, widać, że jest naruszony.
Muszę wsypać worek nasion. Dalej Umberto. Czwarty worek Umberto wsypuję. No, są jeszcze nasiona, jak widzicie, ale dosypuję sobie na spokojnie. Już tak trzy i pół hektara jakoś robię z worka. Po dwa, dwa kilogramy aktualnie. Dobra, bierzemy worek. To był ten. Ten worek. Tu jest tak. osiem, osiem zero dwa, dobra. Widzicie, wczoraj zostało, już jest suche, już tam na górze glina. I, i jest jak jest. To trzeba uprawiać i na bieżąco siać. Kurczę, wezmę to. Czy nie wezmę? Tu mam inną odmianę. Tu mam poletkowe osiem odmian na poletka. Dostałem, każdy worek jest po pięć kilo. Her... Hertko... Hertko, coś takiego. Nie wiem. Wziąłem jedną w razie czego, jakby mi brakło, żeby... Będę musiał, wiadomo, próbę zrobić, bo to inna odmiana. Zresztą tu na Umberto też będę musiał zrobić, bo macie, tu jest przykładowo masa tysiąca nasion cztery przecinek sześć grama, a tam jest aż sześć przecinek dziewięćdziesiąt pięć grama i tam jest, tu jest osiem kilo, a tam jest jedenaście i pół kilo w opakowaniu, także tamten jest gruby rzepak. Bo tak po półtora miliona nasion w worku, wiadomo, standardowo. Weźmiemy to, zwiniemy. Jak by wam to powiedzieć, jak nie urok, to sraczka. Coś się zawsze musi stać przy robocie. Ale dobrze, że chociaż mogliśmy pożyczyć ten ciągnik wujka i zasiać sobie. Uprawić i zasiać, bo tu ta glina cholerna jest na górze i to już mi się przeschło. Bo nie zasiałem wszystkiego za dużo, tato za dużo wczoraj uprawili. A to dzisiaj taka piękna pogoda, pod nie wiem, dwadzieścia sześć, siedem na pewno jest stopni, bo grzeje niemiłosiernie. Pakujemy się i no... John Deere będzie miał tutaj co robić, kurczę, pod tę górę, no ale powoli tam pod te siedem na, na godzinę osiem tato pojeździ. Jeszcze krzaki, krzaki musimy tu przyciąć. Dobrze, że tura mamy, to lekko się uniesiemy. To tylko najważniejsze tak, tak wiecie. Resztę to sobie w zimę najwyżej dotkniemy, ale tutaj, żeby, żeby po, podsiać to normalnie tak się sieje, a nie żeby zostawić nieobsiane. Dobra, tu akurat ścieżka nam wychodzi teraz. Ale ja sobie chwilę tylko łyka wody zrobię, bo życie jaką chrypę mam.
Łyka wody sobie zrobimy. Jedziemy. Ogólnie z Fergusona jestem zadowolony, no już nie mówię tutaj, że ja zaczynam go krytykować, jak najbardziej ciągnik udany. Tylko widzicie, takie już tam widać ewidentnie, że to było przy składaniu przedobrzone, o, że tak powiem. Ale dobra, no zrobią, będzie jeździł. Będzie jeździł, no wiadomo, no ciągniki są potrzebne, trzeba robić, no jak słuchajcie, ja płacę, to też muszę mieć czym robić, a nie. Jest taki sezon, że nie ma roboty, akurat jakby wtedy wypadło, żeby zabrać, to nie ma problemu, mi zastępczy niepotrzebny, ale jak jest robota, to jest robota. Macie, mamy dziesiątego września, ja pierwszą pszenicę myślę koło dwudziestego zasiać, czyli praktycznie za ponad tydzień czasu, bo mam wczesną, ościstą odmianę na słabsze gleby, ona się też nadaje, przede wszystkim na y, słabsze gleby ona też jest, a na słabych ziemiach chcę to zasiać, ona jest wczesną, y, ona po prostu we wczesnym terminie powinna być zasiana i muszę tam, no głupie dziesięć, znaczy głupie, no dziesięć hektarów jakby nie było, no ale to wiadomo, to jest jeden dzień roboty takiej na luzie, dziesięć hektarów, żeby ogarnąć, uprawić i zasiać. Ale to też jak będzie smaliło, to, to też chcę, żeby to uprawiać i się zresztą. No po to kupiłem ten ciągnik, żeby nim robić, jeśli mówię tu o Fergusonie, tak? Jakby nie było, widzicie, no jednak ma co ciągnąć, sto siedemdziesiąt koni, trzy metry siewnik. Zaraz by ktoś gadał, że czwórkę ciągają. To jestem ciekaw jakimi prędkościami, skoro ja tutaj pod górę, teraz pod górę jadę, jeszcze gliniastą, dziewięć dwa na godzinę. A siewnik co mi tu pokazuje? Siewnik co mi tu pokazuje? No siewnik mi pokazuje osiem siedem na godzinę, czyli poślizg jest. To nie było. Oj, zwiększymy trochę docisk redlic na trzydzieści siedem, tu damy trzydzieści cztery, trzydzieści siedem się waha na tej glinie. Dobrze, to jest kurczę wszystko z komputera, można posterować i fajnie się pobawić. Tam lżejsza ziemia trochę, znaczy pulchniejsza, o, to trochę zmniejszam, żeby nie topiło tych nasion rzepaku. Ale siewnik, kapi-, siewnik kapitalny, o. Tyle mogę wam powiedzieć, że z siewnika jestem tak zadowolony jak mało kto. Naprawdę. Wiadomo, tam trzeba dokręcać, no wczoraj mi się jedna ta od łuki poluzowała, ale to trzeba posprawdzać, to jest nowa maszyna. Praktycznie co bym nie kupił, co jeszcze nie kupowałem, to wszystko trzeba było sprawdzać. No bo wiadomo, to jest nowe, mogą gdzieś nie dokręcić, a potem się zaraz ułoży, poluzuje i wiecie. Jak się dokręci naprawdę tak trzeba, to się nie będzie rozkręcać.
Robotę robi, kurczę, taka glina tutaj jest. Wiadomo, gruda jest, ale deszcz ma jutro padać. To coś to... O, jedzie tato John Deerem. To coś to ten... Ale tu i tak jest dobrze. Kapitalną robotę robi ten siewnik, naprawdę. Kapitalną. Tak to jeżdżę jedenaście na godzinę tutaj, bo pod górę mam ten przeskok między dwunastką a trzynastką, no i niby poszedłby na trzynastce tutaj i do, do górki, ale no nie będę go męczył, co nie, że później zejść, on mi przy, może nawet tak szarpnąć, ja nie będę skrzyni męczył, bo jeżdżę sobie jedenaście na godzinę, też mi starsza. Zresztą to ja tu się nie naszaleję, nawet jakbym mógł jeździć na trzynastce pod górę z góry, bo on tu John Deerem nie będzie jeździł szybko, z siedem i pół, osiem na godzinę pod górę, jak będzie jechał sześć, to będzie dobrze. Jak Ferguson tu jedzie dziewięć na godzinę pod górę, osiem, osiem, osiem. Ferguson dwieście czterdzieści koni, a John Deere sto pięćdziesiąt koni. To jeszcze mniej od tego. Dobra, tu sobie docisk zmniejszymy o jedno kliknięcie. Na trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Na lekkich ziemiach, jakichś takich piaszczystych, to tam do, do, do dwadzieścia, e, dwadzieścia na skali docisk. Tak mi serwisant mówił, akurat on, serwisant był u mnie, u który mi to wszystko, tak powiem, opowiedział o tym siewniku, że sam posiada na swoim gospodarstwie, bo ma gospodarstwo, sam posiada taki siewnik, tylko akurat z pierwszych lat produkcji, numer fabryczny tam sto sześć chyba mówił, czyli tam trochę u niego przerabiali, bo mówi, że jest przerobiony tak praktycznie ja mam teraz tego zrobionego, bo tam, no wiadomo, jak coś nową maszynę zrobią, to zawsze coś ci muszą później pozmieniać. I tak mi powiedział, trochę takich praktycznych rad mi dał i skorzystałem z tego jak do tej pory, bo widziałem, że trzeba z tego skorzystać. No, także mówił mi, na jakim docisku sieje, na jakich ziemiach. Widzę, że, że się to sprawdza, także też tego używam i na ciężkich ziemiach do czterdziestu, a na lekkich dwadzieścia na docisk, na rzepaku oczywiście. Zobaczymy, jak na pszenicy będzie. Zobaczymy, jak zaraz John Deere sobie będzie radził, kurczę, z Gruberem, z naszym mandamem. Wiem, jak tu New Hollandem jeżdżę, to kurczę, tutaj tak, to to taką prędkościami tu pod górę New Hollandem przejść na godzinę i to koniec. pięć i pół nawet się zdarzało, bo tu glina jest pod górę. No tu fajnie się ziemia sypie, jak widzicie. Ale kapitalną robotę robi ten siewnik, nie ma co gadać. Ja jestem z niego w stu procentach zadowolony. Także widzimy się coś potem może.